Kluczowym aspektem przy zakupie złota jest jego autentyczność. Dlatego Mennica Wrocławska zajmuje się sprzedażą tylko oryginalnych produktów. Wszystkie nasze sztabki i monety pochodzą od renomowanych producentów akredytowanych przez L B M A, stowarzyszenie tworzące rynek złota w jego światowym centrum w Londynie. Gdzie można sprzedać nasze złoto? W każdym punkcie zajmującym się skupem złota inwestycyjnego. Produkty, które kupisz u nas, zostaną rozpoznane i bez problemu skupione na całym świecie. My również skupujemy złoto. I to nie tylko to zakupione u nas. Jeśli posiadasz złoto inwestycyjne, wystarczy, że przyjdziesz do naszego oddziału. Skupimy każdą ilość, którą będziesz chciał sprzedać. Mniejsze produkty skupujemy na miejscu. Przy większych kwotach przygotowujemy dla klienta dogodne rozwiązanie, pozwalające na szybki skup i wypłatę pieniędzy. Wypłata, zależnie od preferencji klienta, następuje gotówką lub przelewem. Łatwość i szybkość odsprzedaży stanowi jedną z największych zalet lokowania środków w złocie. Wystarczy porównać ją na przykład ze sprzedażą nieruchomości. Aby sprzedać mieszkanie, musimy je najpierw wycenić, następnie przygotować treść ogłoszenia, zrobić zdjęcia i wreszcie zamieścić ogłoszenie. Jeśli chcemy skorzystać z pomocy rzeczoznawcy przy wycenie nieruchomości lub zamieścić ogłoszenie na płatnych portalach mieszkaniowych, to musimy za te usługi dodatkowo zapłacić. Możemy też skorzystać z usług pośredników, ale one oczywiście również dodatkowo kosztują. Gdy już wycenimy mieszkanie i zamieścimy ogłoszenie, musimy czekać na pojawienie się kupca, spotykać się z nim, negocjować. Cały ten proces od momentu zamieszczenia ogłoszenia trwa około dwóch miesięcy. Oczywiście tylko wtedy, gdy mieszkanie jest w dobrej lokalizacji. Sprzedaż domu trwa jeszcze dłużej. Zdaniem ekspertów potrzeba na to aż sześć miesięcy. Jeśli chcemy sprzedać nieruchomość szybciej, to najczęściej musimy zejść z ceny, a i to nie gwarantuje nam szybkiej odsprzedaży. Formalności, pośrednicy, dużo zachodu i długi czas oczekiwania. Tak w praktyce wygląda sprzedaż nieruchomości. Alternatywą jest jedna wizyta w salonie, minimum formalności i stresu i wypłata środków od ręki lub w ciągu zaledwie kilku dni. Który z tych sposobów wydaje się rozsądniejszy?